Trzy dni do nowego sezonu, tak jest, widzę, witam was na kolejnym odcinku Dzień do sezonu. Jeżeli lubicie takie odcinki, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, razem będzie po sześćset subów i widzowie, witam was, patrzcie na to, patrzcie na to, co tu się słuchajcie stało, burza piaskowa wkracza do akcji, tak jest, patrzcie, jaka ona jest duża i ona się będzie co jeden dzień przybliżała. Witam was na odcinku F P S M, pamiętajcie, ProfiitPro dziesięć do sezonu i widzę, mamy y, nowe ligi, mamy nową lokację. Y, mamy teaser, który wam pokazywałem na wczorajszym odcinku, trailer z sezonu trzeciego i jedna rzecz, której wam tam nie powiedziałem. Zacznijmy od samego początku. Wczoraj mieliśmy trailer sezonu trzeciego i na tym trailerze było, widzę, pokazane, zaraz sobie przejdziemy do tych informacji. Yy, także łapa w górę, widzowie, w ogóle nagrywam dla was to, yy, także no, no łapa w górę, słuchajcie, i słuchajcie, przejdźmy do informacji. Na tym teaserze, przejdźmy, bo ja wam yy, ten teaser puszczałem i będziecie go jeszcze raz oglądać, ale na tym teaserze ja złapałem najle- najważniejsze momenty, informacje, jakie tam powinny rzeczy znajdować się w nowym sezonie trzecim. Yy, I przejdźmy od razu do nich. Słuchajcie, macie tutaj kilka, yy, których ja tam pozaznaczałem i te rzeczy. Tam mamy widoczne na trailerze, jak y, jest tam hot dog, skin hot doga i obok niego na półce są y, takie mm, chill splashe, że bardzo, y, wiecie, te takie, że jak się rzuci splashe, to masz i H P, masz i szybkość, że szybciej biegasz. I te chill splashe moim są potwierdzone, że one trafią do gry, ponieważ bez przyczyny to jest teaser sezon trzeci, pamiętajcie, nie teaser sezon pięć, tylko pamiętajcie, sezon trzeci, a sezon trzeci już widzę za trzy dni, także widzę w ogóle, patrzcie, jak to szybko, wy to wyjdzie we wtorek, jeszcze środa, czwartek, piątek i mamy to. Także słuchajcie, no mówię, yy, mamy nowe trzy splashe, które zostaną dodane do gry. One nie były nowe, one już były w Fortnite, ale wiadomo, że fajnie, że one powracają. Ja się naprawdę, słuchajcie, cieszę i no i to pierwsza informacja. Kolejna informacja, widzimy, to jest, <laughs> że na no, tym teaserze, że yy, jest gościu, który jedzie motorem i normalnie ma skina takiego na motorze. Widzowie, ja aż jestem pod wrażeniem, sorry, że tak dziwnie mówię, ale jestem, widzę, pod wrażeniem, bo co się tutaj dzieje. On po prostu, widzę, to jest przemocne. Yy, w ogóle jakiś ten mam. Słuchajcie, mówiłem wam, że nie ma takiego skina na trailer sezon trzeci. Widzowie, jest taki skin, macie tutaj na ekranie tego skina, on jeździ na motorze i to będzie stuprocentowy skin potwierdzony w nowym sezonie. My mamy cały karnet bojowy prawdopodobnie potwierdzony. Nie jest to jeszcze potwierdzone, pamiętajcie, my dostaniemy liki od albo Hypexa, albo od na nowy sezon. Będzie odcinek z karnetu bojowego, także widzę w piątek o trzynastej. Zapraszam was oczywiście na live, który się odbędzie około trzynastej. Widzę. No i słuchajcie, przejdźmy do tematu kolejnego. Yy, mamy tutaj nowego skina, który trafi do Fortnite'a. Kolejna rzecz, widzowie, to potem oni jadą skuterami i trafiają do jakiejś paszczy. I tej paszczy paszcza się otwiera i są nowe samochody. Te samochody mają trafić do Fortnite'a i ej, jakby tu jakiś wiatr przyciągał. Patrzcie, co tu się dzieje w ogóle, widzowie. Ja gram na full detalach, wiecie, o co chodzi. No i słuchajcie, właśnie te samochody to są nowe samochody na sezon trzeci i widzimy na jednym zdjęciu, że ma duże koła. Jakiś samochód. I to jest potwierdzone, że model, tutaj macie ten model, on trafia do Fortnite'a. Tak jest, ten model trafi do, do Fortnite'a, dlatego bez przyczyny on tam jest i na tej lokalizacji jest. A skąd to, co to jest za lokalizacja? Przejdziemy sobie zaraz, bo mamy nową, nową lokalizację i nowa lokalizacja brzmi, słuchajcie, dosłownie, musimy już o tym powiedzieć, ponieważ Żebyście widzieli kolejne liki, żebyście widzieli. Kolejną właśnie informacją to jest nowa lokalizacja, czyli widzowie rekin. Rekin był w chapterze drugim i on powraca. Widzowie, bez przyczyny burza piaskowa do nas się przybliża. Ona ma pioruny, przynosi nam, widzicie, zamieć, jakby wiatr. I ona, widzowie, ma dwa czerwone kółeczka i tam macie zdjęcie rekina i on jest dla mnie troszkę pikselowaty, taki szary i macie tutaj, y, i tam są dwa kółka i te kółka, mówiłem wam, że będą, znaczy w evencie, tak jak ja mówiłem, widzowie, i te kółka będą, widzowie, właśnie na rekinie i właśnie ten rekin, widzowie, trafia do Fortnite'a. On moim zdaniem troszkę jest pikselowaty, nie jest to rekin, wiadomo, jak w chapterze drugim i tak dalej, e, no ale jest, słuchajcie, i dlatego o, otworzył paszczę z takimi zębami i po prostu tam były, słuchajcie, dwa skiny. Pierwszy skin to chyba ten właśnie, co wam przed chwilą mówiłem, e, ale zaraz przejdziemy do skinów karnetu bojowego i drugi to jest jakiś niewiadomy i on był jako taki duży jak Gunnar, widzowie. Gunnar w rozdziale trzecim sezonie pierwszym, ja nie pamiętam, widzę, tego, ten rozdział trzeci to mi jakoś tak, ja go lubiłem, ale ja go mało co pamiętam z tego rozdziału, był jakiś tartak i tak dalej. No i słuchajcie, ten skinek właśnie mm, otwiera i on coś mu mówi i oni wszyscy wyjeżdżają z Monster Truckiem. Nie mamy dalej, to się skończyło i pisze tam C H trzy, C H pięć, C H pięć S trzy. To jest jakaś też mini zapowiedź. No i słuchajcie, gdzie będzie się mieściła nowa lokalizacja? Patrzcie, mamy dwa kółka. Moim zdaniem, widzowie, tu będzie się miejscowało właśnie tutaj, widzę, tutaj macie tutaj zdjęcie, tu, ponieważ tu są dwa kółka na burzy piaskowej i moim zdaniem to będzie najbliższa lokalizacja rekina. I to jest tak, czy oni, słuchajcie, bo tu mamy wodę, czy oni jakoś inaczej to zrobią, no nie wiem, widzowie, mamy też nowy biom jakiś, widzowie, yy, yy, no także zaraz, słuchajcie, przyjdziemy, bo dziś mamy jeszcze o wiele więcej lików. Yy, kolejny właśnie lik to jest, że trzeba po prostu poczekać, gdzie Fortnite da, to da, widzę. Oczywiście dwudziestego czwartego maja będą największe liki w piątek, także was zapraszam serdecznie, będzie live, widzowie, i będzie się działo. A jak widzicie, widzę, z każdym dniem, gdy nagrywam te odcinki, ta burza po prostu się przybliża. Szkoda, że ja tego nie widziałem nigdy, jak to się przybliżało. Ja zawsze, wiecie, wchodzę do gry i się przybliża, ale nigdy nie widziałem, jak to się przybliżało. No, to jest jakby taka zadyma tutaj, no wiecie, co się dzieje, ale tam przynosi, widzicie, jakiś wiatr i tak dalej. Dobra, kolejną informacją widzę, to są skiny karnetu bojowego. Teraz macie na ekranie cały karnet bojowy, który jest potwierdzony przez likerów. I tam jest jeden skin, który jest niewiadomy i właśnie on jest podobny, ma twarz Gunnara. Widzowie, ja myślę, że ten Gunnar otwiera paszczę i że Gunnar trafi jako boss po raz kolejny. Widzowie, jeżeli, jeżeli ja zgadnę, to po tym odcinku musicie bić pięćdziesiąt łapek w górę. A jak nie, to trzydzieści, widzowie. Mu- musicie bić, bo ja, ja widzowie jestem likerem, ja no, nie powinienem bić. Mówię wam wszystko i mi, ja wszystko zgaduję. No i słuchajcie, dalej, no yy, także mówię, mamy tutaj karnet i widzę, mamy kolejne zdjęcie, bo w ankiecie Fortnite yy, było takie zdjęcie ze skinem. Yy, troszkę zapomniałem teraz, jak to widzę, tam było, ale tutaj macie na ekranie tego skina i tak, yy, tam widzowie też była taka ankieta i, i tam było, yy, taki był podobny skin, to była dziewczyna i macie na ekranie ją, jak ona powinna wyglądać. I ona ma trafić do gry. W ogóle czekajcie, bo ja mam odpalonego, widzę, Twittera.
I teraz tak, ona ma trafić do gry już w nowym sezonie prawdopodobnie i w sumie to widzowie chyba na tyle. Yy, kolejną ważną informacją widzowie to jest, że do Fortnite, do Fortnite'a yy, ma zostać wprowadzony widzowie współpraca z Fortnite Marvel. Tak jest widzowie, Fortnite Marvel ma zostać wprowadzony w nowym sezonie albo w tym i mamy dostać o wiele więcej rzeczy, jakieś tak wiecie Marvelowych, jakieś może mieczy, nie wiem, ja się nie znam widzowie. I ma, mają być, słuchajcie, yy, ogółem Marvel moim zdaniem zostanie wprowadzony w sezonie trzecim, to trzeba poczekać, bo może zostanie dodany w sezonie tym, ale wątpię w to, słuchajcie, wątpię. No i tak naprawdę tyle. Dobra, widzowie, mamy tutaj tak, ja sobie tutaj odpaliłem i teraz tak, mamy taką ankietę, którą macie teraz na, na ekranie i tu mamy jednego, jednego skina, który podnosi taką flagę i ten skin to jest właśnie taka babeczka tutaj. Ona ma na, yy, jakby na spodniach napisane Nitro i widzowie, Nitro to jest słowo kluczowe tego sezonu. Mówiłem wam o autach, o monster truckach i to się widzowie troszeczkę spełnia. Yy, słuchajcie, yy, ona, ona chyba też trafi do Fortnite'a, ponieważ ma napis Nitro i jak ten duży skin, którego macie teraz na ekranie, też ma on na brzuchu, na środku napisane Nitro, także oni też zostaną prowadzeni do gry. A teraz tutaj macie cały karnet, który moim zdaniem powinien trafić do gry i likerom, także napisał to Hypex i mamy tam, słuchajcie, takiego manekina i tego skina podobny do moim zdaniem Hadesa z czerwoną peleryną, bo jego znak trafił się na ankiecie dla graczy, a manekin może zostać wprowadzony w sklepie z przedmiotami albo w karnecie bojowym, ale widać, że jest w karnecie bojowym, ale widzowie, to są liki likerów. Pamiętajcie, oni nie muszą, nie muszą nam mówić prawdy, oni mogą nam mówić, że oni oczywiście nie mówią nam kłamstwa, żeby nie było, ale oni mogą, widzę, się mylić, to są jego, ich liki, także wiecie, o co chodzi. Kolejnie co? Kolejną rzeczą widzę, to jest ta współpraca, to już było, widzowie. Yy, a, i mamy skina, widzę, z Fallouta, mamy skina z Fallouta tam, yy, takiego mecha bardziej i ten mech, widzę, też ma do Fortnite'a trafić w najbliższym czasie. On też może być, widzowie, nowa ekipa na czerwiec jeszcze nie znamy. I widzowie, to, to tyle chyba, na tyle widzowie, jeżeli z tego liku wam powiedziałem. No mam nadzieję, że wam wszystko powiedziałem, czekajcie jeszcze. Yy, to ja popatrzę, widzowie. A, i co jeszcze widzę? Fortnite dodał, widzowie, yy, taki yy, post jak czemu na mapie jest tyle piasku? Czyli widzowie, jest to potwierdzone, biom pustyni trafia do Fortnite'a już w tym sezonie. Jest to na stówę potwierdzone już w tym sezonie, w sezonie trzecim. Jest to, widzę, na sto procent potwierdzone i będą takie odcinki, widzę, będzie się, słuchajcie, tak działo na odcinkach, także widzę trzy dni do sezonu, łapa w górę z sezonem, jeżeli takie odcinki się podobają, nie zapomnijcie zostawić właśnie łapki w górę, bo lecimy po sześćset subów. I słuchajcie, chyba to wszystko wam powiedziałem. Jeszcze widzę, mogę sobie odpalić Shinę, bo tutaj wszystkie widzowie tutaj liki wam chcę powiedzieć. Jeżeli wam czegoś widzowie najważniejszego nie, bo ja mówiłem, bo ja zawsze wam mówię to, co nie jest, słuchajcie, ważne. Yy, także no, yy, słuchajcie, no, yy, tak naprawdę widzę, to chyba, chyba jest tyle widzowie, chyba jest tyle z tego. Macie tutaj te porównanie był, było, o i macie tutaj jeszcze yy, teraz na ekranie oficjalny karnet i tam mamy po lewej stronie, obok tego dużego skina, jest Gunnar z twarzą i tam jest znak zapytajnik, widzowie. I ogólnie to nie wiadomo, czy to będzie, widzowie, Gunnar. Wiadomo, Gunnara nie może być, bo każdy już go posiada, jeżeli ktoś kupił. Ja mam Gunnara na przykład, ale może to być jako boss, a to może być jako inny skin i on był duży i porównali go akurat do Gunnara, bo Gunnar wyglądał tak samo. Może to będzie jako boss, bo razem na tym zdjęciu, którym macie, to jest Z Gunnarem raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem skinów. I czyli mówię, znamy siedem skinów, bo Gunnar może być potwierdzony jako boss, a bez Gunnara to jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, czyli sześć skinów. I tak naprawdę widzę, to chyba tyle. Jeżeli takie ligi wam się podobają, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, suba, i po sześćset subów widzowie. Mamy zostać przeteleportowani do Marvela, do O G sezonu, a to już w kolejnym odcinku. I co? Yy, tak jak mówiłem, widzowie, Monster Truck widzowie jest w rekinie yy, i ma się też pojawić nowe auto. Mamy wszystkie nowe auta, także chyba wam wszystko powiedziałem. No i co widzę, trzymajcie się do następnego odcinka. No i co widzę, pozdro, trzymajcie się do następnego, łapa w górę, subskrypcja. Widzimy się już dwa dni do sezonu, widzę dwa dni, teraz trzy, ale kiedy w kolejnym odcinku już dwa, jeden i zero. Także widzimy się w kolejnym odcinku i siema!